Witam Was, dzieci. W ramach EkoFerii w naszej bibliotece zapraszam Was do obejrzenia, jak wykonać piankowego bałwana 3D. Do wykonania tej pracy potrzebne nam będzie masa piankowa, którą sobie wcześniej przygotowałam. Jest to masa z pianki do golenia, którą możecie sobie pożyczyć od taty lub od dziadka, i kleju w płynie. Należy to wszystko razem fajnie wymieszać, żeby powstała taka piankowa masa. Kartka granatowa, niebieska, nawet może być czarna. Ważne, żeby to była ciemna kartka z bloku technicznego. Plastelina i pędzelek, którym będziemy nakładać tą masę piankową na naszą kartkę. Tak więc zaczynamy. Nabiorę sobie pędzelkiem gotową masę i będę nakładać na tą kartkę tak, żeby powstał mi bałwan. Dużo tej masy, żeby było tak grubo. Możecie też to nakładać łyżeczką, ale uważam, że pędzelkiem będzie Wam wygodnie. Czyli pierwsza, największa kula z bałwana jest gotowa. Teraz kolejna. Sobie jeszcze tą troszeczkę powiększę. No i wiadomo, że musi być też trzecia. Tak więc mój bałwan już jest gotowy. Żeby powstał taki obrazek 3D, to <clears throat> użyję do tego plasteliny. I na przykład z czerwonej plasteliny wykonam nosek, który dokleję.
Zrobimy taki duży nos temu bałwanowi, tak? I doklejamy. A z czarnej plasteliny zrobimy małe kuleczki i będą wiadomo co, guziki. I delikatnie układamy na tej masie. Przesunę sobie, bo nie trafiłam w to miejsce, tak. I jeszcze jedna. Dwie małe kuleczki. To będą oczy naszego bałwanka. Wykonamy sobie jeszcze z plasteliny miotłę. Wezmę brązową plastelinę. Później, jak już skończycie tą pracę, to trzeba będzie ją zostawić na jakiś czas, żeby porządnie wyschła. Wtedy ta masa piankowa stwardnieje i nic się już z tym nie stanie. Także nie musicie się martwić. Na razie jest to miękkie, troszeczkę się rozlewa. I dokleimy sobie miotełkę. Powiedzcie mi, czego jeszcze brakuje na tym bałwanie? Czy wiecie? Brakuje kapelusza, a ten kapelusz wykonam sobie z pomarańczowej plasteliny. Najprościej wykonać kapelusz w ten sposób. Zrobić sobie taki jeden rulonik i większą kulkę. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać.
I ten rulonik przyklejamy na głowie bałwana, a z tej kuleczki będzie dalsza część kapelusza. Musimy ją sobie tylko spłaszczyć, uformować kapelusz i przyklejamy na głowę. Oczywiście możecie pobawić się jeszcze tą masą piankową, jak Wam dużo zostało. Można zrobić tak samo padający śnieg, bo przecież to zima i jak wiecie, w zimie pada śnieg. Moja praca jest już gotowa. Pokażę Wam teraz, jak to ładnie wygląda. Popatrzcie. I zachęcam Was bardzo serdecznie, wykonajcie taką pracę w domu. Może będziecie mieć inne pomysły, ciekawsze, także zapraszam. Jeżeli będziecie chcieli pokazać, to możecie też na naszym fanpage'u udostępnić takie prace. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia.